No, nareszcie. Słuchajcie, witam Was wszystkich serdecznie. Przepraszam, ale były turbulencje internetowe, ale super, że już jesteście. Także napisz proszę, czy mnie słychać, czy mnie widać, bo internet musiałem, że tak powiem, zapożyczyć z mojego ulubionego sklepu, czyli z Apple Store'a. <laughs> Także trzeba sobie, że tak powiem, umieć radzić w różnych sytuacjach, także problemy nie spadają na nas, tylko dla nas. Także musiałem się stać mega, mega kreatywnym, ale napisz, czy mnie słychać? Jeżeli oglądasz tego live'a na żywo, to napisz jedynkę, jeżeli z powtórki, napisz dwójkę. Napisz, skąd nadajesz, ja do ciebie nadaję z Belfastu, z Victoria Shopping Center. I dzisiaj będzie temat właśnie, jak sprzedawać albo jak zwiększyć swoją sprzedaż nawet czterokrotnie właśnie podczas 2020, bo wiadomo, lecimy z tematem. Ale proszę napisz tylko, dobra, słychać, widać, dobra, lecimy. Super, super, super. Dobra, to teraz mam do ciebie takie pytanie. Czy wiesz, jakimi emocjami się kierujesz podczas kupowania czy czegokolwiek, jakiegokolwiek zakupu? I pozwól, że ci powiem, że masz zawsze takie cztery obiekcje. Jak myślisz, jakie to są obiekcje? Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie to są obiekcje, żebym z grubej rury od razu powiedział, to napisz, to powiedz po prostu, wiecie co, nie wiem, muzykę teraz słychać. Boston, pozdrawiam Boston, super, super, super. Dobra, słychać Łódź, pozdrawiam Łódź, cześć Bartek, cześć Piotr. Głogowa, o, Głogów, super, super, super. No, jakie to są obiekcje? Chcecie wiedzieć? Napisz, chcę wiedzieć i lecimy dalej. Dobra, i teraz pomyśl sobie, teraz jest ten czas świąteczny, tak? I teraz co ostatnio kupiłeś w przeciągu tygodnia, miesiąca? Napisz proszę w komentarzu, co ostatnio kupiłeś w przeciągu tygodnia, miesiąca czasu. Wal, dobra, wale. No, ale najpierw chcę sprawdzić, czy ktokolwiek z was coś kupił albo zamierzasz kupić, tak? Chcę wiedzieć, dobra Jacek, super. Italia pozdrawia, cześć Justyna, pozdrawiam. O, Rzeszów, cześć, pozdrawiam. No, ale już napiszcie teraz, co chcesz kupić na święta, albo co chcesz, albo co już kupiłeś. No, pozwól, że ci powiem, że załóżmy, patrzysz na, nie wiem, wchodzisz do sklepu z, nie wiem, River Island na przykład, nie? Czy tam iPhone, tak? I teraz zobacz, jak sklepy rozwiązują nasze cztery obiekcje, bo mamy te obiekcje w naszej głowie I jeżeli sklep sobie poradzi, rozwiąże tę obiekcję, to my wtedy wchodzimy i kupujemy. I teraz pierwsze, przykładowy iPhone. Dlaczego dziś mam kupić iPhone'a na przykład, nie? I teraz właśnie chodzi o to, o książki, perfumy, szkolenie, dobra, dzięki. Kto jeszcze coś kupił? No i teraz pytanie, odnośnie iPhone'a na przykład, nie? Dlaczego akurat dziś mam kupić iPhone'a? Ponieważ chcę nagrywać fajne wideo, chcę mieć jeszcze lepszą jakość i chcę na przykład mieć lepszą baterię, tak? Bo iPhone 10 jest taka sobie, nie? Prezent dla żony. Dobra, ale jaki konkretnie, żebyście napisali? I teraz pierwsza obiekcja moja, dobra, już wiem, dlaczego dziś powinienem zmienić iPhone'a i kupić nowego. Następnie, a dlaczego akurat iPhone? A nie Samsung, a nie Huawei? No ponieważ mam iWatcha, mam MacBooka, mam cały ten system iPhone'owy i teraz jakbym miał zmieniać na Androida, to by było dla mnie wyzwanie, nie? Czyli znowu sobie odpowiedziałem drugą obiekcję, nie? Dlaczego akurat iPhone? No bo mam więcej innych urządzeń w tym samym systemie. No i teraz trzecia obiekcja, która nam się pojawia w głowie. A dlaczego akurat w Belfaście, tak? No albo a dlaczego akurat w tym sklepie? No ponieważ tutaj już kupiłem i MacBooka, i iPady, i iPhony i zawsze mi fajnie doradzali. Super. I właśnie z takimi obiekcjami każdy z nas się spotyka. I teraz pytanie, jak sprzedajesz swój produkt, kto z was sprzedaje usługę, produkt? Napisz proszę w czacie, że sprzedaje usługę, produkt. I teraz jak myślisz, komu najpierw musisz sprzedać? Bo zazwyczaj idziemy sprzedawać do ludzi, do klientów, prawda czy fałsz? No, napiszcie proszę. Czekajcie, ja się odsunę, żeby... O. Słychać mnie? Okej, dobra. Mhm. No, komu najpierw trzeba sprzedać? Najpierw trzeba, uwaga, komu sprzedać? Sobie. Najpierw trzeba sprzedać sobie, a później innym. I dlatego jest ważne, mega ważne, żeby sprzedać sobie produkt, usługę, firmę, z którą współpracujesz, którą reprezentujesz. I teraz jak sobie właśnie sprzedać? Ja sprzedaję usługę, super, ja sprzedaję produkt, Bernadetta, dobra. Paweł napisał, ja sprzedaję, dobra, usługi, produkty. No i dobra. I teraz, czy jak idziesz na spotkanie, to czy sprzedajesz sobie? Bo ja mam taki fajny sposób, nazywa się 4D razy 4. I zaraz ci powiem dlaczego.
Sprzedaję sobie. Dlaczego dziś mam pójść sprzedać, a nie jutro? Ponieważ na przykład podam przykład Sales Momentum, bo to robimy na Sales Momentum. Dlaczego dziś mam sprzedawać Sales Momentum? Bo chcę stworzyć grupę ludzi, którzy chcą być mega, że tak powiem, warriorami i nastawieni na sprzedaż, na zamykanie sprzedaży. Dlatego powinienem dzisiaj wyjść do ludzi i zaproponować im współpracę ze mną, mieć taki mentoring. Dlaczego akurat Sales Momentum, a nie coś innego? Ponieważ mnie to kręci, ponieważ uwielbiam, że tak powiem, psychologię sprzedaży i rozgryzać różne wątki i pokonywać też bariery wspólnie z grupą, tak? Dlatego akurat Sales Momentum. A dlaczego akurat ja mam to sprzedawać, a nie ktoś inny? Ponieważ ja mam z tego doświadczenie, pracuję z korporacjami, firmami, z firmami z marketingu sieciowego, ale też z bezpośredniej sprzedaży. A dlaczego akurat ode mnie mają kupić? Ponieważ ja jestem nastawiony na to, żeby pomóc ludziom, czy tam osobom, tym 20 warriorom, przypilnować ich, żeby podkręcić ich sprzedaż. Na przykład, nie? I to samo u ciebie. Dlaczego akurat dziś mam kupić od ciebie ten produkt, tą usługę, ten krem, tak? Dlaczego akurat w twojej firmie? Przecież jest wiele innych jakichś tych firm, usług czy tych kremów, przykładowo. Dajcie jakiś przykład, proszę, żebym mógł po prostu posługiwać się tym przykładem dla was. Tylko nie piszcie firmy, nie? Produkt, witam. Cześć Przemek, cześć, cześć byku. Cześć Renata, pozdrawiam. Dobra, to słuchajcie, żeby po prostu tutaj uprościć, to najpierw trzeba sobie sprzedać i ja mam tu taką ściągawkę, zawsze ją noszę. To są takie karty celu, jak widzicie, tu mam takie karty celu i mam pierwsze. Najpierw mam taką prostą kartę, czyli co chcę osiągnąć w 2020, na ile chcę sprzedać, ale też co zrobię w kierunku tego, żeby osiągnąć ten cel, a nie tylko sobie wypisywać. Czyli, że zrobię minimum 100 razy 4D do siebie i do ludzi. I zaraz ci powiem, w jaki sposób ja to robię. Ja robię tak, że 4 razy do siebie najpierw sprzedaję. Dlaczego dziś ten produkt? Dlaczego ta firma, ta usługa, te szkolenie? Dlaczego akurat ja powinienem sprzedawać, a nie ktoś inny? I dlaczego ze mną współpracować, a nie z kimś innym? Na przykład. I tu 4 razy do siebie sprzedaję, a później dopiero idę i 4 razy idę do klienta. Dlaczego dziś ma ode mnie kupić ten klient? Dlaczego akurat ta usługa, ten produkt? Później dlaczego ode mnie albo od mojej firmy i dlaczego akurat on powinien kupić, a nie jego sąsiad? I jeżeli sobie odpowiesz na te cztery pytania, pierw sam do siebie sprzedasz, a później pójdziesz do ludzi i przetestujesz to. I większość sprzedawców albo ludzi, którzy są w sprzedaży, nauczą się produktu i później co robią? Non-top idą i sprzedają, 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 sprzedają i zapominają, jak wejść w klienta świat. Jak wejść w klienta świat i odnaleźć jego wyzwania, problemy i tak dalej. I dzięki systemowi 4D, że i sprzedajesz sobie 4 razy, później idziesz do 4 klientów i później znowu wracasz i sprzedajesz sobie 4 razy do siebie już na podstawie tego, co się dowiedziałeś od tych 4 klientów. Może nie od razu kupili, może nie od razu zdecydowali się, ale już poznajesz ich świat, już poznajesz ich problemy i dzięki temu masz o wiele większe doświadczenie i możesz ulepszyć swoje 4D i znowu sobie znowu sprzedać i później znowu do 4 osób. Czy ma to dla Ciebie sens? Napisz proszę w czacie, jeżeli ma to dla Ciebie sens, to napisz ma to sens. A jak widzicie, świątecznie jest. Ja ogólnie dzisiaj zakupiłem specjalnie jakiś tam sprzęt, Gibbon, czy jak on tam się nazywa, że ma stabilizację, bla, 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 jakieś tam mikrofony do tego, żeby dawać do Was coraz lepszą jakość, bo moją zasadą jest zrób na początku to jakość, a później pracuj nad jakością. No, teraz jest czas nad jakością, także już jakość to robię, a teraz pracuję, żeby była jeszcze mega jakość, czyli fajny sprzęt. Ma to sens, ma to sens. Dobra, i teraz kto z Was tak rzeczywiście zastosuje i przetestuje to, albo już może nawet słyszał, że warto sprzedać sobie pierwszemu, a później iść do ludzi. Jeżeli to słyszałeś, to powiedz słyszałem, albo jeszcze tego nie testowałem. Napisz proszę w komentarzu, słyszałem albo nie, albo jeszcze tego nie testowałem. Jeżeli Ci się podoba ten live, to podziel się tym live'em. Sharing is caring, jak to mój kolega mówi, także podziel się tym live'em. Zaznacz osobę, która myślisz, że skorzysta z tego live'a. Osoby, które będą szerować, dostaną ode mnie mega fajny prezent. Kto z Was chciałby dostać właśnie taką prezentację, na podstawie której pokazuję właśnie w Sales Momentum, jak sprzedać sobie, a później jak sprzedawać do klientów i w jaki sposób to ułożyć, żeby mieć jeszcze większe przekonanie o produkcie. Słyszałem, Justyna, super. O, cześć Justyna, cześć. Patrycja, pozdrawiam. Słyszałem, dobra, słyszałaś, ale teraz pytanie, kto z Was zastosował? Napisz zastosowałem, nie zastosowałem. Ma to sens, działa, słyszałam od Ciebie tę technikę. Super, mega, mega, mega. Czyli Bernadetta, tak, ty jesteś na Momentum, to ty wiesz, Po prostu tą technikę znasz, ale teraz postanowiłem też podzielić się, że tak powiem, ze znajomymi właśnie z Facebooka, którzy chcą przetestować ten system i sprawdzić, że rzeczywiście mogą podkręcić swoją sprzedaż czterokrotnie. Tylko pod warunkiem, że zastosują. Słyszałem od Ciebie w Ożarowie o sprzedawaniu sobie. Super, mega, mega. Super. Widzę, że zaznaczacie ziomków, znajomych, także cieszę się bardzo. No i teraz właśnie, jeżeli chcesz dostać ode mnie ten prezent, czyli tą prezentację, jak sprzedawać do siebie 4 razy, pamiętaj, 4 razy i później jak sprzedać, w jaki sposób i jakie pytania sobie ułożyć, żeby sprzedać do klienta, to napisz proszę, ja chcę 4D. Napisz, ja chcę 4D, a dostaniesz ode mnie prezent. Teraz w komentarzu napisz, ja chcę 4D. Super. Super temat. Czy to jest dla Ciebie właśnie ciekawy temat? Czy chciałbyś, żebym więcej live'ów zrobił na temat właśnie jak do siebie sprzedać, ale też w jaki sposób pracować nad psychologią sprzedaży albo psychologią choćby nawet przekonania siebie do telefonów. Ja chcę 4D, super. O, super, super, super. Dobra, dobra, to te osoby, które napiszą ja chcę 4D, dostaniesz ode mnie 4D na właśnie tutaj na Facebooka, wyślę Ci po prostu linka. Super, well done. Dobra, a teraz pytanie. Skoro już znasz tą technikę albo wiedziałeś o niej, to co Cię jeszcze może zblokować, żeby ją wykonać? Bo tak naprawdę mamy gdzieś tam mentalne bariery, żeby cokolwiek robić, choćby nawet ja tego live'a, tak? Zwiesił się internet, nie mogłem odpalić i tak dalej. I gdzieś ta kaczka mi mówiła, daj sobie spokój, napisz im, że wyślesz im 4D i jakoś to będzie. Ale właśnie, koniec z jakoś, tylko pracuj koniecznie nad jakością, daj wartość, tak? Ja chcę 4D, o super, super, super. Pozdrawiam, Bartłomiej, o, cześć byku. Mariusz, ja chcę 4D, dobra, wszyscy dostaniecie ode mnie, że tak powiem, mega prezent, tylko pod warunkiem, że zastosujesz. Kto z was rzeczywiście to zastosuje? I czy możemy się umówić, że zrobimy sobie takie wyzwanie, tak jak robimy to na Sales Momentum. Zaczynam nowe Sales Momentum już w styczniu, gdzie będę zbierał ekipę takich 20 warriorów, którzy chcą właśnie podkręcić swoją sprzedaż, popracować nad telefonowaniem, nad zamykaniem sprzedaży. Super, super. Ale kto z was zastosuje? Mimo to, że wiadomo, mam tylko ograniczoną liczbę 20 osób, ale kto z was zastosuje 4D i jak myślisz, ile razy trzeba przetestować i zrobić 4D do siebie, później do klienta? Ile razy 4 razy 4?
Hej Daniel, fajnie Cię widzieć. Cześć Barto. O, cześć mordeczko, cześć, cześć, cześć. O, Agnieszka jest. No, jak myślisz, ile razy? Ja mam tu zapisane, taką fajną mam kartę celu, tak jak już Wam mówiłem. Ja mam zapisane, żeby właśnie minimum, jak myślisz, ile? Ile razy? 4 razy 4, czyli 4D do siebie, 4D do klienta. Ile razy trzeba to zrobić, żeby wyćwiczyć sobie nawyk sprzedaży, nawyk, mało tego, przekonanie do produktu, przekonanie do twojej firmy, którą sprzedajesz, którą reprezentujesz, czy sprzedanie twojej usługi. Bo tak naprawdę, jeżeli masz słabą teraz sprzedaż, to gwarantuję ci, że w 99% nie jesteś przekonany albo do firmy, albo do produktu, albo nawet nie znasz tego produktu na tyle. A dzięki technice 4D mega, mega się wyuczysz swojego produktu, firmy, dlaczego ta firma, dlaczego dziś powinni się przyłączyć do twojego biznesu, dlaczego akurat w twojej firmie, globalnej firmie Jabadabadu XYZ, dlaczego akurat pan powinien się przyłączyć, no bo pan pracuje na etacie i chce pan mieć dochód pasywny. A dlaczego akurat ze mną? Ponieważ ja jestem osobą, która teraz się skoncentruje nad 100 osobami, albo 20 osobami, z którymi będę współpracował i będę pomagał stać się niezależny finansowo. Nie wiem, to jest tylko przykład, który po prostu każdy marketer, który ma mega doświadczenie na temat produktu i wiary, przede wszystkim produkt, czyli jak myślisz, kto jest tym numer jeden produktem, którym po prostu musisz sprzedać? Jak myślisz? Czy to jest twoja usługa, twoja firma? Czy raczej kto? Dokładnie, jesteś ty. Także najpierw musisz sprzedać sobie. Jak sprzedasz sobie, masz większą wiarę, masz większego powera i wtedy idziesz do klienta z takim przekonaniem, z taką wiarą w siebie, taką wiarą w produkt, w usługę, w przyszłość, jaką niesie też ta twoja firma, że wtedy masz większe prawdopodobieństwo, że sprzedasz. Ale mimo to, że nie sprzedasz, wracasz po 4D i znowu sprawdzasz, jaki ich świat, jaki ich jest problem i znowu robisz sobie 4D na podstawie tego i znowu sprzedajesz. Ma to sens? Ja sam, my sami. Dokładnie, dokładnie. Super, super. To ja Ci bardzo dziękuję. Ten live ma być dosyć krótko zwięźle na temat. Jeżeli Ci się podobało, to wyślij serduszko albo wow, bo to wtedy podkręca Facebooka. Dowiedziałem się od mojej mentorki Diany, która tutaj też jest z nami na live'ie. Tak więc mega ważne jest, wyślijcie serduszka, wow, jeżeli Ci się podobało. Napisz też, z czym Ty masz wyzwania albo nad czym Ty chcesz popracować. To wtedy ja pomyślę o fajnych live'ach, żeby po prostu odpowiedzieć na Twoje pytania. Dużo do mnie osób pisze właśnie na prywatnym Messengerze, tak, właśnie z zapytaniami. Dziękuję Wam ślicznie wszystkim za te pytania. Między innymi tutaj jedna pani, Danuta, do mnie napisała właśnie, jak mogę zwiększyć swoją sprzedaż i co muszę zrobić, bo mam wyzwanie, żeby w ogóle ruszyć. No pierwsze co to, tak jak Ci powiedziałem, 4D do siebie, razy 4 i wtedy dopiero idziesz do klienta i do 4 klientów. Kto może się ze mną umówić, że zrobi minimum 4D do siebie i 4 klientów pokażę po prostu swoją usługę, produkt. Napisz, ja zrobię 4 razy 4D. Napisz proszę big wow, super, high five, super Danielu, dobra, dzięki. Ale napisz jeszcze, że ty zrobisz 4 razy 4D. No, kto z Was podejmuje takie wyzwanie? Zobaczmy, ile śmiałków. <laughs> Zazwyczaj jest o wiele mniej i tak niestety jest, że wszyscy chcemy zarabiać, wszyscy chcemy mieć mega rozwój, wszyscy chcemy mieć mega wyniki, ale jeżeli przychodzi do pracy, to niestety jest to tylko 2% prawdziwych działaczy, a resztę to są, że tak powiem, czasozjady. Super, super. Piotrek napisał, Mariola, super. Dobra, to te osoby, które naprawdę chcą podkręcić i zmierzyć, to napiszcie do mnie właśnie, zrobiłam do siebie 4D i jakie efekty masz dzięki temu? Możesz nawet napisać tutaj później w komentarzu. Co ja dzięki temu 4D uzyskałem albo dowiedziałem się o mojej firmie. Może nawet poznasz produkt pierwszy raz w życiu do końca i uwierzysz w niego, tak? Także trzymam Cię za słowo, że do mnie napiszesz na prywatnym lub nawet tutaj w komentarzu. Także ja Wam dziękuję bardzo. Jeżeli Wam się podobał ten live, to jeszcze raz walnij lajka, wyślij serduszko, zaznacz osobę w komentarzu i podziel się tym live'em. Ja Ci bardzo dziękuję. Do usłyszenia. A i uwaga, we wtorek będę prowadził fajnego live'a z Danielem Kubachem. Będziemy spotkasz się z dwoma Mikołajami. <laughs> 17 grudnia zrobimy fajnego live'a na temat ustalania celów. Daniel napisał fajną książkę na temat ustalania celów, a ja pokażę Ci system, dlaczego czasami cele mogą się nie spełniać i co zrobić, żeby sobie tak ułożyć albo takim systemem się posługiwać ustawiania celów, którego moim mentorem jest Bob Proctor z filmu The Secret i właśnie mi to pokazał i podzielę się tym właśnie na live'ie już we wtorek o godzinie 20 polskiego czasu. Także ja Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się. Gibbon się sprawdził, także fajnie trzyma obraz. Ja Wam dziękuję jeszcze raz, high five i do usłyszenia. Hej!